Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie. No to już oficjalnie meczyk na globalu. W takim razie, skoro najwyższa ranga w grze, to powinienem wszystko trafiać, sto procent headshotów, ani razu nie zginąć i wygrywać rundy, bo jestem już podobno najlepszy. To chyba jakoś tak działają rangi, nie? Mam nadzieję. Zobaczymy. Uuu, raszyk B. I to mocny. Spróbuję od tyłu jeszcze kogoś szybko zaskoczyć. Dawaj Mervo, chociaż jednego. Dwóch. Trzech! Bombay.
Hey.
Ale ładnie sfejkowali. Natomiast trzy heady ode mnie weszły ładne. Mamy szansę to rozbić. Mamy do defa? Nie. Nie mamy defa. Ace! W pierwszej rundzie! To jest początek i jeszcze defik bomby! Ej, to ja nie żartowałem z tym globalem, że jak się taką rangę dostaje, to się tak gra, co? <laughs> Nie spodziewałem się tego w życiu. Nikt za bardzo nie chce grać B w tym meczu. B-steps a lot. Właśnie, to samo chciałem im zrobić. Wiedziałem, że dobro dostanę. Au! Planting. Nie wiem, gdzie tam ten mój mołotow wybuchnie, ale niech coś tam pali. Jest na górze. O, trochę pomógł mój mołotow chyba. Czy jest ostatni jeszcze? Gdzie on jest? Tutaj był cały czas. Na jakie rangi wbiłem? Co jest? dziewięć fragów? Dwie rundy? Co tu się wyrabia? Żebym teraz zaraz nie przestał grać, bo się podekscytuję początkiem i później będzie lipa. Dorsey, Dorsey. O, ale w ostatniej chwili. He's short. Nice. Uh, last is mid somewhere. B short.
How much is your knife?
I don't know. Ja tu sprawdzam plecy, bo mogą nam przyjść. Wiedziałem!
Nice, man.
Thanks. Wiedziałem.
It's for about one thousand dollars.
My knife? Yeah, one K.
Yep.
Uh, around one K.
one K? We should trade our knives.
I like my knife, bro.
Me too, that's why we should trade.
<laughs> That's why I, I don't wanna trade it.
Nah, man, you are full in. Just do it.
No.
I can boost you.
No, no, no.
Uh, no, yeah, boost here.
Thanks, thanks, no.
Boost me, boost me then.
He's pushing, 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 pushing!
Come on, come on, come on, come on, boost me!
Pushing!
Two more mid, Alex.
Nic nie widać.
Oh, come on!
Bro! No i, i...
What the fuck, man?
Typ się podekscytował nożem. I teraz rundę przegraliśmy tak naprawdę, bo on się tutaj chciał boostować. Cały czas gadał o tym nożu. Teraz się poblokowaliśmy i, i zamiast jakoś rundę wygrać, to jest beznadzieja. Left, left, close. No, oni atakują coś czy nic?
On right.
Try defuse, bro. Eee, nic nie. No ja chciałem sejwować! Dobra, no prawie wszyscy wybuchli, ale... Ale głupio wyszła ta runda. Widzicie, skiny przeszkadzają w grze, ewidentnie.
Wait for us.
Yeah, just wait.
One A, one A, guys. One
Dobra, no bym chciał jakieś fragi.
Very close.
No, uciekających.
fifty, one fifty, long.
Poproszę kałaszka. No to mam szansę zasejwować. No nikogo nam idzie nie ma, to się zdziwiłem. Myślałem, że wychylę i oberwę od razu.
Door.
Idę na B S im pomóc. Ajajaj, tamten był oślepiony. Sam tego nie wygram. Na pewno nie. Słuchajcie, my gramy cztery A w tej chwili, znowu kolejną rundę. Beef, something? I need help. Kurczę, nie muszę obronić teraz. two B. Planting B. Oby dali radę trzech na trzech to odbić. Ach! A ten z Negevem?
Under window.
No nie, a kogo mi dobrało w tym meczu? Jak ja mam to zrobić? Już nam zabili na A. Purple, go away, go away. Dobra, idę stąd. Bomb mid.
Good.
Dobrze, że go zabiłem, bo już by było po rundzie.
Middle one more.
Aha, sam jestem.
Under window.
Window.
Jak ja mam to zugrać? Kiedy oni wszyscy moi giną? Tylko jest początek rundy i nikt już nie żyje. Co oni wyrabiają? A... O.
Stick and walk.
Patrzcie, patrzcie, widzi go, nawet nie oddał strzału. Widzieliście to? Nie wiem, czy jest sens tutaj spuszować.
Хорош.
Próbuję. No jak to? Celownik miałem! Jak, jakim cudem ma to wejść? Jak...
Low H P on short.
Sk Wiem, że pięć siedem nie ma stuprocentowej celności, ale mimo wszystko, no kilka pestek, po prostu stałem w miejscu i nic.
Middle close.
Z drzwi go zabił tam w środku.
Tunnel.
C T.
Ten mecz jest do poddania. Nie ma, nie ma szansy tego zrobić. Kiedy oni giną? Jak? Nie zabijając nawet nikogo? Dwa, trzy, sześć fragów. Ten pomarańczowy cokolwiek gra. Też ma jedno M V P tak jak ja. Ale fioletowy i niebieski? Nie wiem. Każde wejście jest po prostu jak, jak w masło. O. Dobra. Trzeba zrobić jakąkolwiek przewagę w jakimś miejscu. Dobra. Ale już jestem teraz tak obity, że jak się masz. One more B. Last B, last B, last B. Nie sądziłem, że tak szybko tutaj przybiegnie. Że nawet nie zdążę po tej drabinie wejść. Nie znam tak timingów na tej mapie, nie? Więc mam nadzieję, że to wygrają. Co się dzieje z żółtym? Co, co się dzieje? Tam na górze jest.
Up, up, up.
On spalił swoich. Spalił swoich tym rzutem.
Nice.
What is smoke?
Oh my god.
Nie? Mid steps. Ale wpakował swojego! <laughs> Pół magazynku w swojego wpakował. Dobra, no chyba tu już nikogo nie ma, nie? City, city, city.
He's low, man. He's low.
Nice, man.
Mamy to, robimy to!
Good job.
Nice job.
Thanks.
Two guys let's say. One P V P.
You wanna push?
A V P is checking you. I open door, you move. Right there.
Czy to mój smok się tak odbił? Nie wiem, na co on tam czeka. A tu już był? Jak te respy są takie szybkie? Ech. Nie no, ja gram z silverami chyba w teamie, bo to jest... Może z silverami nie, no jak goldy, kałachy. Wątpię, żeby to było coś wyżej. Szkoda, że nie uciekł stąd. Ojej, ojej, ojej! Jakie on ma lagi! No nareszcie. Push with me, push with me. Ktoś ze mną przyszedł? Nie. Tu był. Przecież pat, pat. Patrzyłem tu, spojrzałem na chwilę na górę i akurat sobie zasłoniłem bronią, jak wychylił. Próbuję już zrobić cokolwiek w tym meczu. O, bo jak, jak widzę, jak oni grają, o i zabija w ten sposób, nie? To, to nie ma szansy tego meczu. Nie wiem, naprawdę zagrałem sobie solo matchmaking, zaznaczyłem i mapki, wiele różnych mapek, znaczy nie wiele, zaznaczyłem turniejowy premier i Tuscan tak dodatkowo, no turniejowy premier tak jakby zaznaczył z siedem map, nie? I chyba mi do, dobrało na, naprawdę o wiele niższe rangi. Ja bym wolał kilka minut poczekać na mecz, a nie, że mi znalazło w dwie minuty i coś takiego. Naprawdę wolałbym dużo dłużej poczekać, nie?
Мразь!
A, a zagrać coś normalnego.
Behind you, orange. Nie, nie, nie używają słuchawek! No nie powiecie mi, że tego się nie dało się usłyszeć. Dobra, przegrajmy to. I poproszę rangi w matchmakingu.
Okay, guys, thank you for gaming.
Co ja tutaj dostałem? Dlaczego tak to wygląda? Ja bym chciał dostać jeszcze D-rank po takim meczu, to by było już wzorowe, bo naprawdę się zdenerwowałem już troszeczkę całą tą sytuacją. Niemniej, dzięki wszystkim za oglądanie, zostawiacie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć, na pewno lepiej sobie mogłem poradzić, ale od połowy meczu, jak zobaczyłem, co się dzieje, no właśnie. Nie da się grać w ten sposób. Solo sobie zagrałem, two premade, taki team. Co się dzieje z rangami? O, nie dostałem spadku.